To największe zaoranie Polskiego Związku Piłki Nożnej, jakie widziałem w ostatnich latach. Dziennikarz Gazety Wyborczej Rafał Stec napisał druzgocący artykuł. To największe zaoranie zasady na podstawie wypowiedzi swoich informatorów. W tym tekście padają szokujące zdania. Na przykład Paulo Sousa trafiał szlak, bo on ma sztywne zasady, nie życzy sobie chlania obok drużyny, nie chce czuć smrodu przetrawionego czy dopiero trawionego alkoholu. Widać było, że czuje się w nowej rzeczywistości coraz gorzej, że patologii absolutnie nie toleruje. A jeszcze miał prawie zerowy kontakt z prezesem, bo choć on zna kilka języków, to prezes nie rozumie żadnego. Masakrą jest to, co Rafał Stec pisze o ucieczce Sousy z reprezentacji Polski. Portugalczyk nieprzypadkowo odszedł po listopadowym meczu z Węgrami. Był umówiony z prezesem nazajutrz. Związek sprzedał wtedy mediom informację, że selekcjoner został po porażce wezwany na dywanik, ale chodziło o zwyczajne przegadanie planów na wiosenne mecze barażowe. Niestety panowie się nie spotkali, bo Kulesza zaczął pić już w trakcie wieczoru meczowego, a w nocy wsiadł w prowadzone przez związkowego kierowcę Volvo i przeniósł imprezę do Białegostoku. Precyzyjnie mówiąc, nie tyle on wsiadł, ile go włożyli do samochodu, bo już był niezbyt świadomy tego, co robi. Informatorzy Steca kontynuują. Paulo siedział w hotelu Double Tree, w którym w Warszawie stacjonuje kadra. Zjadł śniadanie, czekał z kilkoma osobami ze sztabu. Spotkanie było umówione na godzinę dziesiątą albo jedenastą. Wszyscy obecni zdawali sobie sprawę, co się dzieje, ale liczyli na to, że ktoś ocuci Kuleszę i go przywiezie. Nie wiedzieli, że balowanie przeniosło się do Białegostoku, a kilkanaście minut przed czasem Jakub Kwiatkowski odebrał telefon od jednego z zaufanych prezesa i usłyszał, że narada z wiadomych względów została odwołana. Paulo się ostatecznie załamał, pojechał na Okęcie i odleciał i wrócił do Polski jeszcze tylko raz. Ktoś zapyta, dlaczego dopiero teraz ukazuje się taki artykuł? Ano dlatego, że ktoś dopiero teraz zdecydował się mówić. Po zwolnieniu Sousy nastał Czesław Michniewicz, a jego wygrany mecz ze Szwecją w barażach przykrył funkcjonowanie Polskiego Związku Piłki Nożnej. Bo zawsze tak jest, że pozytywne wyniki łagodzą wszystko, nawet największe patologie. Pamiętajcie o jednym, kiedy pojawiają się takie głosy, zawsze zakulisowo trwa wojna o władzę. I moim zdaniem ktoś z P Z P N u już rozpoczął kampanię przeciwko Kuleszy, aby on nie wygrał kolejnych wyborów. Co ja uważam o obecnym zarządzie Polskiego Związku Piłki Nożnej? Nic dobrego. Uważam, że związek jest zarządzany skandalicznie. Wprowadzono w nim żenujące standardy. Nastąpił powrót do mrocznych czasów. A to, że jest to prawda, a nie informacje wyssane z palca, niech najlepiej świadczy ta wypowiedź pewnego reprezentanta Polski z wywiadu, który z nim przeprowadziłem.
To jest żenujące. No. To jest żenujący poziom pewnych osób.
To największe zaoranie
No.
Jakich polityków wymieniłby pan, wymieniając dziesięciu najbardziej wybitnych polityków po osiemdziesiątym dziewiątym roku?
Wie pan, zacząłbym od, Mora- od Mazowieckiego.
No, zaczął pan dobrze z przejęzyczenia.
No na drugim miejscu Tusk, bo jednak to, co Tusk robi, niezależnie jak to się skończy, to jednak sam fakt, że zdecydował się wrócić, że doprowadził do zwycięstwa tej takiej mądrej koalicji i tak dalej, i tak dalej. Na trzecim miejscu siebie wymienię.
Mhm.
Na czwartym miejscu bym wymienił Włodzimierza Cimoszewicza, który jest niezwykle zdolny i bardzo żałuję, że wycofał się z kandydowania na prezydenta. Piąty, sądzę, że Marek Belka, dlatego że to jest wybitny ekonomista i by się dobrze sprawdził. Szósty Józef Oleksy, siódmy Krzysztof Bielecki, ósmy pani Szydło, dziewiąty, kto tam został?
Mhm. Pan Kaczyński został. <laughs>
Kaczyńskiego na końcu umieszczamy.
Jakich polityków wymieniłby pan wymieniając?
Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego na wszystkich stacjach będziemy czytać, że benzyna ma oznaczenie E dziesięć, co oznacza, że alkoholu w tej benzynie jest dziesięć procent. Oczywiście nasz wspaniałomyślny rząd, były, obecny, nomen omen, ktoś za to ciężkie pieniądze bierze, stworzył stronę E dziesięć bla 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 kropka gov kropka p l, stronę, na której możesz wpisać swój samochód i strona w mądry sposób powie ci, że możesz albo nie możesz tankować benzyny do tego samochodu.
Czyli pojedynki typu Adamek Ferrari możemy stanowczo wykluczyć.
No nie, ja nie myślę, że... No ale co ja bym z nim robił, powiedz tak szczerze. Znaczy chyba, żebym wziął go na kolano i klapsami jak tatuś dziecko zbił po dupie. To wtedy by to może miało sens. A tak to no, no wiesz jakiego dałem rolę? Nie róbcie jaj z pogrzebu.
You speak English? It's my night. <laughs> Come on, hey, say something.
No.
What, what why not? It's, it's fantastic, come on. Sprechen Sie Deutsch?
Yes.
No, no, listen. E- English?
Si.
S- Spanish?
Oui.
Français?
Okay.
Okay. Hey, Wendy, listen to me. You think I am stupid?
Yes.
Apple. O Boże. Pen. Apple. Apple pen. Apple.
Cześć wszystkim, to Q and A powinienem zrobić trzy miesiące temu, ale dostałem takiej drobnej sezonowej depresji i przełożyłem na później, ale jestem z powrotem. Co sprawiło, że wpadłem na pomysł, aby zająć się prostytucją, że to idealny zawód dla ciebie. Ten zawód nie jest idealny i szczerze mówiąc, gdybym miał okazję zajmować się czymś innym, to pewnie niedługo zmienię. Po prostu sytuacja życiowa sprawia, że dosyć długo siedzę w tej branży.
I wpadłem na taki pomysł dlatego, że chodziłem w Anglii do liceum, którego nie znosiłem, dosłownie miałem tam depresję. Nie mogłem też przyjaciół, przyjaciół znaleźć na początku, bo była bariera kulturowa, bariera językowa również. I mieszkałem w takim no niezbyt fajnym rejonie. <laughs> Ja wtedy rysowałem, bo chodziłem do liceum plastycznego i każdy mnie popychał w tym kierunku artystycznym, a ja nie za bardzo czułem, że chciałem to dłużej robić, bo wszyscy na mnie narzucali to rysowania. Um, I miałem poczucie takiego buntu, chciałem się zbuntować. Wtedy nie miałem jakoś dużo myśli na ten temat i wziąłem pieniądze, które zarobiłem z reklam na YouTubie, bo miałem jakiś taki kanał rysunkowy i wykorzystałem te pieniądze, aby kupić sobie pokój w Londynie i przeprowadzić się, i tam zaszalałem. I jakbym mógł cofnąć czas, to myślę, że i tak zrobiłbym to samo, natomiast um, nie było to coś, co jakoś planowałem jakoś szczególnie. Bardziej taki młodzi, młodzieńczy bunt i zostałem dosyć długo w tym, bo później już się przyzwyczaiłem do dosyć prostego trybu życia, szybkiego zarobku i ciężko było mi później zmienić um, ten zarobek na jakiś inny. Na razie mam w planach, żeby zmienić ten zarobek, czymś innym się zajmować, ale to jest powolny proces, jestem w trakcie, zobaczymy. A odpowiadając na drugą część pytania, to przyjmuję tylko i wyłącznie facetów. Kobiet nigdy. Raz przyjąłem trans kobieta. Ale to tyle.
Shalom bracia, nazywam się Adar Bulbeinstein, jestem polskim Żydem. Dzisiaj odpowiem na pytanie, czy Grzegorz Braun zrobił dobrze, czy zrobił niedobrze, gasząc świece chanukowe wczoraj w Sejmie.
To nieprawdopodobne, ale bramka reprezentanta Argentyny zdobyta na Mistrzostwach Świata uratowała życie polskiemu prokuratorowi Markowi Kopaczowi. Był trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, a Albicelestes grali mecz z Anglią, w którym David Beckham zobaczył czerwoną kartkę za faul na Cholo Simeone. Tamtego dnia bandyci podłożyli ładunek wybuchowy pod autem prokuratora ze Skarżyska Kamiennej. To historia, którą Javier Zanetti opowiedział argentyńskim mediom. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi TikTokami, proszę zaobserwuj mój profil. Dziękuję. Marek Kopacz, mąż późniejszej polskiej premier Ewy, zajmował się ściganiem morderców, złodziei samochodów i innych przestępców. Wiosną tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku ktoś porąbał dach jego samochodu, a głuche telefony na jego numer stacjonarny były codziennością. Jego codzienne rutyny, jak wyprowadzanie psa po dwudziestej drugiej i odprowadzanie auta na parking bliżej komendy policji, dały zamachowcom podstawę do przygotowania ataku.
Mecz Argentyny z Anglią kończył się dogrywką i rzutami karnymi. Wszystko dzięki bramce Javiera Zanettiego, legendy Albicelestes i Interu, który zdobył bramkę na dwa do dwóch. Kopacz został więc w mieszkaniu, by obejrzeć spotkanie do końca. Po dziewięćdziesięciu minutach i gwizdku sędziego usłyszał olbrzymi huk. Samochód eksplodował, a płomienie sięgnęły kilku metrów. O tej sytuacji mówił później tak. Gdyby nie było tej wyrównującej bramki, nie byłoby dogrywki, a ja wsiadłbym do samochodu i na pewno bym zginął. Do Javiera Zanettiego na mediolański adres Interu wysłał list. Napisał: zamierzano mnie zabić. Dzięki pana doskonałej grze i ostatniej bramce dziś mogę cieszyć się życiem i za to właśnie chciałbym podziękować. Zanetti przytoczył tę historię w studiu telewizyjnym przed meczem Argentyna-Polska na mundialu w Katarze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dzięki za obejrzenie.
Okej.
Andrzej K., pseudonim Pershing. Gdyby żył, miałby dzisiaj pięćdziesiąt lat. Były zapaśnik, piłkarz czwartoligowy i zawodowy kierowca. Namiętny hazardzista i kibic boksu. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym Pershing stanął przed warszawskim sądem oskarżony o wymuszenie. To był początek jego medialnej kariery.
To był bardzo prawy facet. Media wykreowały go na jakiegoś bandziora, gangstera. Tak, oczywiście gangsterem był, ale nie bandziorem. On szybko się rozrastał, to był charakterny chłopak i młodzież lgnęła.
Andrzej K., pseudonim Pershing.
A ktoś to podniósł, czy nie? <laughs> Kurwa. <laughs> A.
Czemu się nie bijemy, czemu się nie bijemy w boksie? Mieliśmy się bić.
Dlatego, bo, za, bo, bo będę kopał.
No.
Bo to jest mój, bo to jest, no kurwa, ty ile już miałem walk w boksie, że kopałem, ty.
W boksie? Ty, bo ty chyba boksujesz. Ty też kopiesz w
Siemanko, słuchajcie.
Mój współlokator do mnie zagadał, mówi: Adam, palisz blanta? I ja mówię, że nie, bo tam za pół godziny jadę do pracy.
Попробуй, попробуй, джага, джага, попробуй, мне это надо, надо.
Índio come xota, índio come cu, índio come xota.
I misia.
N W L F K, torba, borba, Louis V, Deus, Deus, Cosmateus i Morele, Givenchy.
Yo, Bentley, ruchałem twoją laskę, to jej brzuch za dziewięć miesięcy! Daję rapsy, a wkurwiający jesteś bardziej niż Kubańczyk! Edzio disował dziewczynę, to lepsze niż dziesięć lat na wyjazd byłem!
Śmiesz się z moich rapsów, jadę z tym typem. Szkoda, że pismo mnie zaprosiłeś na swoją płytę. I to jest tak, jadę tej dziwce najwięcej wyświetleń kawałek z Filipkiem. Jadę teraz, bo kiedy wchodzę, robię dobry melanż. I to jest tak, bo jadę tej kurwie. Kubańczykowi lizałeś dupę na bitwie o południe.
W piątek się widzimy, będziemy oglądać tutaj. <laughs> Jaki wkurwiony.
Afera Dzikowa, część druga. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, wejdź na mój profil.
To jest Natsu?
Jak piłkarz włoskiej Serie A stracił życie przez głupi żart. To jedna z najtragiczniejszych historii w dziejach Lazio i Calcio. Mroczna i
Siema, wygenerujesz nick dla Adama?
No już tak celowałeś, że nie wiem, czy chciałeś mi zrobić sitonka, czy nie.
No chciałem, chciałem.
<laughs> Adam, chuj w mrowisko wkładam, pozdro.
Siema, wygenerujesz nick dla Adama?
Nie mają gaśnicy.
Ej, sprawdzaj moje typy na Fame M M A, które musiałem kurwa nagrywać drugi raz. Trudno tutaj wyczuć wynik pierwszej walki, ale stawiam, że Wrzosek powinien dać radę z Gromadzkim. Nie znając obu kurde stawiać nie jest łatwą opcją. Pokieruję się kursem, dając na Malinowską. Polak zły na Natana i zmienili kartę walk, a ja przez to nagrania muszę robić drugi raz. Grek i
I co teraz? Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat. Cukierki, batoniki, jedziemy. Podchodzimy, dawaj pastorek.
<laughs> Ale spoko mają.
Córciu, chcę ci coś powiedzieć. Coś, co masz pamiętać.
Patty, kto tam jest?
Tata. God knows what is hiding in those weak and drunken hearts. Guess the loneliness came knocking. No one needs to be alone, no singing. People, help the people. And if you're homesick.
Dobra, widzowie też idą do wojska. Ech. Ile kosztuje, ile kurwa ten? Dobra. Um, ten kurs taki kurwa trzytygodniowy. E, wojsko. E, służba, zapisz się. O. Został żołnierzem R P, Terytorialnej Służby Wojskowej. Na czym ona była, kurwa? Bo to na pewno jest kurwa tak proste, że to chuj, nie? dwadzieścia osiem dni? Bez problemu. Mogę kurwa nawet jutro jechać. Dobrowolna zasadnicza służba. O. Dobra. dwadzieścia osiem dni podstawowej jednostce wojskowej zakończone przysięgą. Osób, które składa przysięgę wojskową, ten etap nie dotyczy. jedenastomiesięczne szkolenie specjalistyczne połączone z wykonywaniem obowiązków służbowych w jednostce wojskowej. W tym czasie nie musi być skoszarowany. Aha, i potem przez, jeszcze przez jedenaście miesięcy muszę robić. Ochotnik nie mo może wybrać dokument tożsamości, potwierdzający posiadane wykształcenie, dodatkowy dokument szczególny potwierdzający posiadane kwalifikacje, świadectwo ukończenia szkół, kursów, uzyskanie specjalizacji zawodowej, prawa, coś tam. Według własnego uznania może dołączyć kopię innych dokumentów. A można tam, kurwa, palić papierosy? Stary cię mogli wykorzystać jako balast w łodziach podwodnych, a nie mamy łodzi podwodnych, to jednak się nie nadajesz. Okej?
Aha, jeszcze mogę, mogę jeszcze zrobić, kurwa, prawka tutaj? Nurka, skoczka, kucharza, kurwa, spawacza. Co ja mogę, kurwa, kursiki tam sobie zapierdolić? A mogę potem uciec z kraju, jak będzie wojna, czy nie? Wszystko można, boję się krzyknąć, żeś nie odszedł. Okej. W styczniu idziesz, Wojtuś? Okej. <laughs> Okay. Możesz, pozwalam, kurwa, dziękuję. Ten miesiąc przygotowawczy jest przejebany, jak wychodzili na papierosa, dostawali minutę na wyjście, zapalenie i powrót, telefon w niedzielę tylko i tak dalej. A? Chyba dezercję ci jebną wtedy? No i co? I tak nie zamierzam wracać. <laughs> Gdzie mnie kurwa będą szukać? W Peru? <laughs> No. Sparring z lizakiem.
Always like to play with fire.
Trenerze, czyli mogę bić lizaka, a on nie będzie mi oddawał, tak? Słyszysz? Ty nie będziesz mi oddawał.
No.
Tak?
Nie będę, na pewno.
Bardzo przykre jest to, że raz
Nie ma na co czekać. Ukradnij mnie już teraz. Nie będzie lepszych dat.
Kurwa, no pedofilem też nie jestem, kurwa, mam o nich złe zdanie, nie? Więc no. Też nie kradnę, kurwa, a wypowiadam się, że nie wolno kraść. Nie.